Spójrzmy na zadanie kolejne. Tutaj chcielibyśmy to wyrażenie przedstawić jako logarytm o podstawie 3, no bo tyle tutaj jest podane, że wynosi a. Zatem na początek zamieńmy sobie dwójkę na logarytm o podstawie 3. No i tutaj wykorzystamy ten wzór. Gdy mamy logarytm o podstawie a z b równa się x, wówczas a do potęgi x równa się b. Czyli jeżeli my chcemy to sobie zapisać w takiej postaci, no to chcemy mieć logarytm o podstawie 3, no ale nie wiemy z jakiej liczby, czyli zostawmy sobie b, ale wiemy, że ten logarytm jest równy 2. I dzięki temu 3 do drugiej równa się b, zatem b wynosi 9. Zatem możemy zapisać, że 2 to będzie logarytm przy podstawie 3 z 9. No i to faktycznie będzie prawda, bo 3 do potęgi drugiej wynosi 9. Gdybyście to sobie zapisali w ten sposób, to to będzie prawda. 3 do kwadratu równa się 9. Czyli z tego po prostu mamy tę dwójkę plus logarytm przy podstawie 3 z 5. Mamy dodawanie, tu mamy logarytmy o takich samych podstawach, czyli możemy zapisać, że to będzie logarytm o podstawie 3 z 9 razy 5, no bo tutaj skorzystamy z tego twierdzenia o pierwszego, czyli gdy mamy dodawanie logarytmów o takich samych podstawach, to ten logarytm przepisujemy i mnożymy przez siebie te liczby logarytmowane, czyli dokładnie to, co zrobiłam tutaj, czyli mamy logarytm o podstawie 3, 9 razy 5 z 45 i to będzie odpowiedź. Spójrzmy na podpunkt B. Tutaj chcielibyśmy na początek 1 zamienić na logarytm o podstawie 2, no bo tyle wynosi a, czyli zapiszmy. Mamy mieć logarytm o podstawie 2 z jakiejś liczby, no tą liczbę musimy policzyć, no i wiemy, że to wynosi 1. Czyli zgodnie z metodą kółeczka 2 do potęgi pierwszej równa się b, zatem b wynosi 2. Czyli my otrzymamy logarytm o podstawie 2 z dwójki równa się 1 i to faktycznie będzie prawda. 2 do pierwszej potęgi da nam 2. Czyli zamiast jedynki możemy zapisać logarytm o podstawie 2 z 2. No i ponieważ mamy odejmowanie, to będzie ten wzór, z którego tutaj już kilka razy korzystaliśmy w poprzednich zadaniach, czyli zamienimy to sobie na dzielenie, czyli mamy logarytm o podstawie 2 z 10 drugich, czyli logarytm o podstawie 2 z 5. No i to będzie odpowiedź. No i spójrzmy teraz na podpunkt ostatni. Tutaj na początek czwórkę chcemy zamienić na logarytm o podstawie 3.
Czyli logarytm o podstawie 3 z pewnej liczby wynosi 4, zatem 3 do potęgi czwartej równa się b. 3 do potęgi czwartej to będzie 81, czyli możemy zapisać zamiast tej czwórki, że mamy logarytm o podstawie 3 z 81 odjąć logarytm o podstawie 3 z 36, zatem otrzymamy logarytm o podstawie 3 z 81 36. No i możemy to sobie na pewno skrócić przez 9, czyli tu mamy dziewiątkę, tutaj mamy czwórkę, czyli z 9 czwartych i to będzie odpowiedź.